No, wyścig rozpoczął się, ależ czwórka ruszyła ostro. W galopie jest dwójka. Czwórka na drugim miejscu jedenastka. 4-11. 4-11. Poprawia teraz siódemka, zdaje się, na miejsce trzecie. 4, 11, 7, 1. No, stawka dość mocno już rozciągnięta. Dziesiątka została z tyłu i dwójka, która galopowała. A w czubie na pewno jest siódemka i jedenastka. 7, 11, 1, 4. No i spokojnie za tą czwórką kłusuje ósemka. Razem obok siebie jedenastka z Joker Baltic. Jedenastka to jest razem z Jablonką numer 7. Więc Joker Baltic, Jablonka, Jama Pro, Jogurt i na piątej pozycji Katko GD. Za moment konie będą wchodziły w zakręt. Przy wewnętrznej Joker Baltic szerzej kłusuje Jablonka. Za nimi Jama Pro oraz Jogurt i za Jogurtem Katko GD. W połowie zakrętu prowadzi Joker Baltic. Joker Baltic teraz zmienia Jokera Baltica Jablonka. Jablonka, Joker Baltic, Jama Pro na czwarte miejsce. Trzecią linią przesuwa się Katko GD. No i Katko GD bardzo mocno poprawia. Oj, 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 wyłamał troszkę Katko GD. Przestraszył się. Już wychodzą na prosto. Przy wewnętrznej Joker Baltic. A środkiem toru znakomicie Katko GD. Katko GD obejmuje prowadzenie. Katko GD, za nim Jogurt.
Katko GD, Jogurt przy wewnętrznej Kismi Sotrey i na czwartej pozycji utrzymuje się Joker Baltic. Z ogromną przewagą Katko GD. 100 metrów do celownika. Wygrywa z ogromną przewagą Katko GD, na drugim miejscu Yama Pro. Na trzeciej pozycji Kismi Sotrey.